Cześć, mam na imię Renata. Zaczęłam startować od niedawna. Startowałam wcześniej w fitnessie sylwetkowym. To jest mój debiut akurat w kulturystyce kobiet.
Okej, powiedz nam, skąd jesteś?
Jestem z Warszawy.
Z Warszawy. Okej. Powiedz, czy masz trenera, czy sama jesteś dla siebie trenerką?
Powiem tak, konsultuję się z osobami, które startują już od dłuższego czasu i z osobami, które startowały w kulturystyce, ale ogólnie prowadzę się sama.
Okej, ja swoim okiem, takim może mało profesjonalnym, widzę, że jesteś w doskonałej formie. Jak oceniasz?
No może do doskonałej formy jeszcze duże są braki, ale myślę, że z roku na rok poprawiam swoją sylwetkę. Wiadomo, każdy zawodnik z czasem zdobywa doświadczenie i myślę, że to jest to.
Okej, powiedz, jak długo trwały przygotowania?
Te akurat pół roku.
Okej, czyli mówisz, że generalnie wolisz fitness niż kulturystykę.
Tak, zdecydowanie. Ja nie chcę być kulturystką, to jest po prostu taki chęć sprawdzenia się w czymś innym.
Okej, a czy mogłabyś tak nam generalnie porównać dla wszystkich kobiet? Czym się różni tak naprawdę fitness od kulturystyki? Oprócz tego, że no wiadomo, są większe mięśnie, tak?
Przede wszystkim jest większe umięśnienie, jest większe wyżyłowanie ciała, tam jest bardziej, kobiety są takie delikatniejsze. No i przede wszystkim w kulturystyce jest dodatkowo układ dowolny.
Okej, dzięki. Czy mogłabyś nam jeszcze pokazać swoją ulubioną pozę? Tak do kamery?
Moja ulubiona poza? Proszę bardzo.
Dobra, dzięki wielkie.
Dzięki, dziękuję serdecznie.